Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nic nie było, ale to się zmieni, bo dzisiaj mamy kolejny ciekawy autobus do omówienia, do nagrania. Zapraszam. Także witam raz jeszcze, moi drodzy. Co my tutaj dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy Güleryüza Ecoline. W ogóle zacznijmy od tego, bo też część ludzi mówi, w ogóle zacznijmy od systematyki, bo część ludzi mówi Güleryüz Cobra, GD272LF, jaka jest prawda? Generalnie zacznijmy od rysu historycznego. Fabryka autobusów Güleryüz ma dość bogate tradycje i fabryka autobusów Güleryüz weszła na rynek polski w 2021-2022 roku, zależy jak liczyć. I fabryka autobusów Güleryüz charakteryzuje się od innych tureckich producentów tym, że w większości stosuje w swoich pojazdach silniki marki Mercedes-Benz i to są silniki identyczne i osprzęt jest identyczny, bo skrzynia biegów również, tak jak w autobusach Mercedes Conecto, najnowszych również. I w związku z powyższym, jeżeli chodzi o Güleryüzy, no to ten model Ecoline to jest już nie Güleryüz Cobra, bo Güleryüz Cobra to był poprzedni model, tylko w ogóle ja przepraszam bardzo serdecznie wszystkich, którzy się sugerowali Fototransem w tej materii, dlatego że na Fototransie był błąd, który poprawiłem ja, więc generalnie to jest Güleryüz Ecoline 12. Tak ten autobus się nazywa. Znaczy model to jest GD272LF, a Güleryüz Cobra to był jeszcze starszy wóz, który miał troszeczkę inny przód i też się różnił we wnętrzu. Także to jest Güleryüz GD272LF Ecoline. Generalnie jeżeli chodzi o Güleryüzy w Polsce, no to już parę Güleryüzów jeździ, między innymi w Żyrardowie, właśnie tutaj w Siechnicach, w Warszawie na liniach lokalnych i parę jeszcze innych ciekawych miejsc jest, ale my dzisiaj o Siechnicach. Siechnicka komunikacja. Siechnicka komunikacja istnieje już bardzo długo, dlatego że to jest bardzo ciekawe miejsce, bo we Wrocławiu, no jest to, można powiedzieć, okolica Wrocławia, miasto, które powstało z pól, dlatego że większość Siechnic, miasto, które powstało z pól, tutaj po prostu jest to, można powiedzieć, brzydko sypialnia Wrocławia. No i generalnie sprawa wygląda tak, że tutaj były różne komunikacje miejskie, to znaczy różni operatorzy. Pierwszym operatorem było Dolnośląskie Linie Autobusowe, później był Sewibus i Dela, później było tylko Dela i różne inne rzeczy, zawirowania, a później weszło Trako, na początku w okresie przejściowym Mercedesami Conecto ex Lublin, lubelski oddział Warbusa, a teraz docelowo jeżdżą autobusy marki Güleryüz, Güleryüz Otobüs Fabrikası, fabryka autobusów. Tak to jest. Autobus, którym dzisiaj sobie tutaj chodzimy, jest rocznikiem 2024, więc jest jednym z nowszych. To już jest, można powiedzieć, poliftowy, dlatego że przedliftowe Güleryüzy się różniły głównie w kabinie, o czym zaraz powiem, ale zobaczymy sobie wnętrze. Güleryüz w sumie Ja też w tym filmie chcę się uciec od pewnej gradacji, dlatego że, nie wiem, różne są opinie na temat tych autobusów. Ja, tak jak powiedziałem w odcinku z Isuzu i z paru innych wozów, nie będzie takiego czegoś, że ja tutaj nawrzucam jakiemuś producentowi. My po prostu pokażemy rozwiązania, które są fajne, a wnętrze na przykład w Guleriusie nie jest jakieś takie brzydkie i nieprzemyślane. Jest w porządku, jest w miarę, nie jest ciasno w sumie. Jest tak okej. Te siedzenia nie są... W ogóle siedzenia tu są bardzo ciekawe, bo tutaj mi coś przypomina, tylko że znaczy nasze lubelskie autosany mają odwrotnie, mają tyłem do kierunku jazdy, tutaj siedzenia tu są przodem, więc tutaj jest ciekawostka. SIP w Siechnicach, bo we Wrocławiu raczej RG się nie spotka. SIP w Siechnicach, akurat konkretnie w tych Guleriusach to jest Pixel, nie Sims, tu jest Pixel, także tak to wygląda. Szyby, no na szybach jest napisane Güleryüz Cobra, dlatego że w sumie to Cobra to był jeden z głównych modeli wytwarzanych przez producenta i można powiedzieć, że zmieniono w ten sposób trochę też nazwę producenta. No ale to jest Güleryüz Ecoline, nie ma to w członie nazwy Cobra, broń Boże mi tak mówić. To jest Güleryüz Ecoline z silnikiem Mercedesa. Tu jest ciekawostka, no trzech siedzeń to ja jeszcze nie widziałem, tutaj dwa. Znaczy w sensie ja mówię to w sensie pozytywnym, dlatego że czy tu jest ciasno? Zaraz zobaczymy. Nie, no nie jest ciasno i siedzenia, mimo że wyglądają na gnioty, to jest tak w miarę fajnie się siedzi, fajnie wyprofilowane są. Jakie są siedzenia tureckie w tym miejscu? No mogłyby być lepsze, ale też tragedii nie ma, bez przesady. Nie jest źle. Mamy właśnie tutaj SIP, pikselowskie korale, można powiedzieć. Ale nie są to korale takie do końca, tylko po prostu przebijanie przystanków, co jest w sumie czytelne, nie ma problemu. No i kabina Guleriusa. Kabina Guleriusa. Guleriusy miały dwa rodzaje kabin, bo te pierwsze Guleriusy miały kokpit jeszcze starszy, te co na przykład między innymi w Asce Żory jeździły pierwsze Guleriusy w Polsce, miały kokpit taki, że kokpit był w sumie pionowy i co? I było tak, że był komputer i panel diagnostyczny był jak gdyby jednym multiplexem i był elektroniczny obrotomierz, a prędkościomierz był fizyczny. I tu jest tak, że już jest kokpit nowszy. Tu jest ciekawie, możemy sobie troszeczkę zasiąść. Multiplex, tu już jest nowy multiplex, który jest elektronicznymi zegarami. Także tak to wygląda. Kierownica, część wozów ma logo Güleryüz, tu było logo Mercedes, bo tutaj jest na podzespołach Mercedesa to oparte, więc tak to wygląda. No i jeżeli chodzi o przyciski. Kokpit jest kokpitem wzorowanym na VDO, ale to jest autorska konstrukcja zakładów Güleryüz.
Co my tu mamy? Przyzwolenia nie ma. Mamy otwieranie drzwi i nie ma też blokady połówki. Jest tak, że to jest przycisk zbiorczy, pierwsze, drugie, trzecie. Skrzynia biegów jest ZF EcoLife, czyli standardowy, normalny zestaw, tak jak też w Conecto się zdarza. Nic, nic, nic nowego. Nie mam pojęcia, do czego jest ten przycisk, bo tutaj jest, zobaczyliście, bardzo dużo przycisków ze strzałeczkami. Tak to wygląda. Nie mam pojęcia, do czego jest. Myślę, że kolega z kanału SolarWell 22 nam powie, bo jeździł. To jest przyklęk, to jest tryb pełzania. Nie wiem, do czego jest zając. Pozdrawiam Kicajasza z Kraśnika, Filipa, ale nie mam pojęcia, do czego zając. Być może to jest ekonomizer skrzyni biegów, nie mam pojęcia. Oświetlenie wnętrz salonu, we Wrocławiu się mówi klasy pasażerskiej, taka ciekawostka, regionalizm pewien. Tutaj jest oświetlenie nad kierowcą. Nie mam pojęcia, do czego jest przycisk z zawleczką. Nie jest to na pewno hamulec przystankowy, bo hamulec przystankowy w tym wozie, bo w ogóle układ pneumatyczny nie jest wapko, tylko jest Knorr-Bremse. To jest ciekawostka. Pedał jest mercedesowski podwieszany, tak jak w Citaro. Z tego, co się orientuję, to hamulec przystankowy jest po przytrzymaniu, w tej chwili hamulec się załączy. To są światła awaryjne. Raczej nie jest to hamulec przystankowy, ale może nie, może by, nie wiem, nie tutaj akurat tego jedynego nie wiem, bo wiem, że kierowcy na Śląsku na przykład hamulec ręczny zaciągają regularnie. Kolumna kierownicza jest cała z Mercedesa, włącznie z przełącznikiem zespolonym. Dalej, wyciągi dachowe, oświetlenie nocne, bo tutaj są takie chyba delikatne lampki na górze przy panelu. Odłączenie retardera, taki nietypowy piktogram, w sensie, że w tej chwili retarder będzie nie odpuszczał. TV to jest włącznik chyba jakiegoś wyświetlacza tutaj reklamowego, który był oryginalnie. Lusterka ogrzewane. Tutaj jest M plus, M minus, nie mam pojęcia, do czego służą te przyciski. Trzeci włącznik, lewa strona, górny rząd, czyli to, siłą rzeczy to jest opuszczanie rolety elektrycznej. Nie będziemy tutaj naszemu panu kierowcy niszczyć porządku, ale jest tak, że to jest przycisk rolety elektrycznej. Wyciągi dachowe, to jest wiew pewnie, nie mam pojęcia, do czego to jest, być może sterowanie komputerem, boję się, znaczy boję się, nie będę tutaj grzebał. No, jak ktoś, mówię, kolega z kanału SolarWell 22 na pewno jest zorientowany wielce, jeżeli chodzi o ten wóz, bo miał doświadczenie jeździć. To jest mój drugi raz Güleryüzem, więc ciekawe wozy. Regulacja lusterek standardowa, tu jest awaryjne odłączenie mediów wszystkich i z tyłu jest sterowanie filtrem DPF, to akurat wiem. Wypalanie, wyłączenie wypalania i tu jest awaryjne odłączenie być może, bo jest na czerwono. Albo tam jest awaryjny wyłącznik prądu jeszcze z tyłu, tak, być może są dwa przyciski do DPF-u i wyłącznik prądu.
I teraz tak, generalnie jeżeli chodzi o Guleriusa, no to kabina jest nie w pełni wydzielona. Drzwi są ciekawe, bo drzwi są robione jak gdyby na zamówienie firmy Anlas tureckie. Liczyłem, kiedyś myślałem i być może mi się nie przewidziało, że drzwi są tureckie, Bode Bodo do Grusan, ale to Otokar takie ma, tutaj są Anlas, drzwi tureckie. Generalnie jeżeli chodzi o podzespoły, no to ten autobus jest w miarę europejski. Oś przednia ZF, oś tylna most ZF chyba też albo Voith, ale nie, ZF jest, tak jak myślałem. Silnik pokazałem. Szyby są ciekawe, bo są takie ładnie odsuwane, nie ma takiej hamówy, że są jakieś takie ramki, tylko ładnie to jest wkomponowane. No i co mam powiedzieć? I w sumie chyba tyle. Generalnie silnik jest Mercedes, chodzi jak w standardowym autobusie Mercedes Conecto. Wieża jest też przemyślana, zapowiedzi przystanków jakby to są. I co? I co mam powiedzieć? Aha, o tym dlaczego Guleriuzy można zarzucić, że wszystkie w Polsce są takie same. No bo w sumie są takie same, dlatego że zamawianie auto, i to nie jest tajemnica, bo po prostu to jest jeden z sposobów prowadzenia marketingu dealera pojazdów. W tym przypadku Merkusa, dlatego że nie, już nie Merkusa, tylko Güleryüz Polska już jest przecież w tej chwili oficjalne przedstawicielstwo, więc nie wiem, jak robi Güleryüz Polska, ale Merkus tak robił na pewno. Czy 10, bo też Guleriusy są 10-metrowe, o tym nie powiedziałem. W ofercie w tej chwili jest testowany, gdzie to jest testowane? W Grodzisku Mazowieckim jest testowany 10-metrowy Güleryüz. Też ciekawy, w zasadzie to się niczym nie różni od tego poza 2 metrami. Generalnie prowadzenie marketingu w niektórych firmach, czy to jest źle, ja tego nie oceniam, wygląda w sposób taki, że kupuje się autobus, znaczy niezależnie od przetargów, jeżeli producent jest z Turcji, ale nawet z Czech, bo Iveco robi podobnie z tego co wiem, kupuje się na początku roku na przykład jako dealer pojazdów 50 autobusów i stawia się je na placu. I potem, na przykład jeżeli autobus sobie kupi Trako, to w Merkusie albo już na bazie przewoźnika się uzbraja w SIP, jakieś tam się robi pojedyncze przeróbki, które mają służyć w SWIZ, na przykład nie wiem, no nie robi się, pewnie nie wymienia się okien z przesuwnych na otwierane, ale na przykład nie wiem, jest wymóg, że powiedzmy rzeźnia wózka inwalidzkiego musi być taka, a nie inna i mamy powiedzmy 58 miejsc stojących, 32 siedzące w tym autobusie, czyli powiedzmy ma być, nie wiem, wymóg 30 siedzeń, czyli usuwa się na przykład siedzenia. Przykładowo, nie mówię, że się tak robi, ale są takie sztuczki dopuszczalne, bo tak producenci robią. Bo na przykład dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to jest czas. Jeżeli jest przetarg, na przykład teraz jest sporo przetargów z krótkim terminem, to mając gotowe autobusy na placu, my się możemy zgłosić do przetargu, gdzie dostawa będzie za 2 miesiące na przykład, bo zdążymy się wyrobić z uzbrojeniem SIP-u.
A na przykład no, Solaris. W Solarisie tak nie ma, bo Solaris produkuje w sumie na bieżąco, można powiedzieć. I w Solarisie no, taki czas dostawy to jest dość słuszny. Więc tak to wygląda. No Güleryüz, tak jak mówię, znaczy Mercus kiedyś, teraz Güleryüz Polska, bo w ogóle też Güleryüz nie powiedziałem, a mi się przypomniało, jest dostępny jako elektryczny. W Polsce jeszcze żaden taki nie jeździ, ale był prezentowany na targach. Więc tak to wygląda. No tak to wygląda, że po prostu te autobusy przychodzą do Polski w sumie w jednakowej kompletacji i dealer po prostu je gdzieś tam przerabia, ale to nie są takie przeróbki, że nie wiem, pełną kabinę wstawiają, tylko po prostu jakieś tam pojedyncze rzeczy, które są wymogami przetargu plus uzbrojenie w SIP. No dobrze, bo już długo tutaj gadamy, powiedzmy te 13-15 minut, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za oglądanie. Güleryüz numer 99. Miło było, myślę. Film, kiedy będzie kolejny, tego nie mam pojęcia, dlatego że mówię, nieregularnie nagrywam. Aha, bo tutaj jeszcze nie pokazałem, przepraszam, że taki trochę chaos, bo dawno nie nagrywałem. Jest panel ogrzewania marki Valeo, więc europejski. Radio mamy i mamy jeszcze Sansana Auto Electronic, to chyba były oryginalne wyświetlacze, ale wyświetlacze są w tej chwili Pixela. I nie dość, że są wyświetlacze Pixela, jeszcze ostatni akcent, to one mają tutaj, bo to jest ciekawostka w ogóle, że linia jest dofinansowana z gminy Siechnice, a druga jest dofinansowana z Wrocławia, więc jest 810 plus 81. To jest jedna linia do przystanku jednego z 810, a do granicy miasta jest 810, a później jest 81 w Siechnicach. Także, ale tak to jest, no nie trzeba się przesiadać, po prostu są dwa rodzaje biletów. No nic. Güleryüz, który był taki, właśnie tak jak mówię, co potwierdza tylko moją tezę, że Guleriusy do Polski, które przychodziły, były albo żółte, albo białe i są albo oklejane, albo malowane. Tutaj było oklejone akurat, więc tak to wygląda w przypadku firmy Güleryüz. Znaczy w przypadku firmy Güleryüz Polska, kiedyś Mercus, bo to jeszcze Mercus dostarczał. Güleryüz rocznik 2024. Kończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Na razie.